Zakładam, że Mikołajki będą tą perełką, którą będziemy się chwalić też, że mamy e, nasze Mikołajki, mówię nasze, e, tak mogę pani mówić, nie? Mamy nasze Mikołajki otoczone pięknymi drogami rowerowymi, stąd tutaj dzisiaj jesteśmy.
W Mikołajkach odbyło się spotkanie wszystkich członków Stowarzyszenia Wielkie Jeziora Mazurskie z Zarządem Dróg Wojewódzkich w Olsztynie. Tematem było połączenie Mazurskiej Pętli Rowerowej z propozycjami przebiegu uzupełniających ją szlaków w oparciu o drogi wojewódzkie i krajowe.
Dzisiaj ustaliliśmy szkielet tych dróg, które będzie obejmował główne miasta stowarzyszenia. Następnym etapem będzie etap realizacji, czyli w grudniu Zarząd Dróg Wojewódzkich wybierze i zaakceptuje propozycje, które złożyły gminy i mamy nadzieję, że w przyszłym roku rozpoczną się już konkretne inwestycje.
Ścieżki rowerowe w pasie dróg krajowych i wojewódzkich mają tworzyć kompletne połączenia miast i wsi. Oprócz roli turystycznej mają ułatwiać mieszkańcom dojazd rowerem do szkoły, pracy czy też sklepu.
Nasz projekt, oprócz tego, że chcemy połączyć miasta naszego regionu drogami rowerowymi, będzie oplatywał miejscowości, wybrane miasta, bo tutaj tych miast mamy bardzo dużo, czterdzieści parę, myślimy o szesnastu, siedemnastu takich ośrodkach miejskich, które będą oplecione siecią dróg rowerowych, które pozwolą mieszkańcom w takim akceptowalnym czasie, a więc około czterdziestu minut, dojechać do pracy rowerem. Więc zamiast siadania w samochód będę mógł bezpiecznie, bo to jest warunek niezbędny, będę mógł bezpiecznie dojechać rowerem do pracy.
Zadaniem każdego z samorządów uczestniczących w projekcie jest podjęcie wspólnych i skoordynowanych działań na rzecz przystąpienia do realizacji inwestycji przez Zarząd Dróg Wojewódzkich. Ponadto mają wytyczyć szlaki rowerowe oraz przygotować dokumentację techniczną, a turystyka rowerowa to bardzo ważna dziedzina na Mazurach.
Na skalę naszego regionu jest to pomysł bardzo potrzebny, ponieważ w naszym regionie brakuje właśnie połączeń rowerowych między poszczególnymi miastami i atrakcjami turystycznymi. Gminy często na swoim terenie, czy też miasta wykonują ścieżki czy drogi rowerowe, natomiast brakuje połączeń między atrakcjami i tymi miastami. Jeżeli ten pomysł zostanie zrealizowany, to myślę, że śmiało można stwierdzić, że nasz region będzie w czołówce turystyki rowerowej w ogóle naszego kraju.
Projekt realizowany jest w ramach programu Rozwój niskoemisyjnego transportu w obszarze funkcjonalnym Wielkich Jezior Mazurskich poprzez rozbudowę połączeń z Mazurską Pętlą Rowerową oraz rewitalizację dróg krajowych. Środki na inwestycje pochodzą ze środków Krajowego Programu Odbudowy i Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Warmińsko-Mazurskiego na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Inwestycja ma być zrealizowana w ciągu sześciu lat.